Nowy zwiastun Śnieżki zgarnął solidne baty za, no nie oszukujmy się, to czego wszyscy się obawialiśmy. O czym zresztą sama aktoreczka grająca tę rolę, Rachel Zegler, ochoczo mówiła.
She's not gonna be saved by the prince.
That is, yeah. She's not gonna be saved by the prince, and she's not gonna be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be.
Jak możemy zauważyć, w zwiastunie Disney dopiął swego i z Śnieżki zrobił silną, niezależną kobietę. Za co między innymi zgarnęli pod swoim trailerem na dzień dzisiejszy blisko miliona dislike'ów, na raptem tylko trzydzieści dwa tysiące lajków. To jest wręcz druzgocąca klęska i dziwi mnie to, że ludzie odpowiedzialni za produkcję tego potworka brną w swoje i na siłę próbują zmienić coś, czego zmieniać się nie powinno. I przecież nie robią tego już po raz pierwszy. Ja rozumiem, że pieniądze zostały już wydane, czasu nie da się cofnąć. Ale kurczę, przecież jak wychodziła Mała Syrenka, również z ich rąk i również zgarnęła solidne baty na głowę, to już wtedy można było dojść do jakichś wniosków, że no kurde, chcieliśmy iść za falą inkluzywności, ale to jednak nie ma sensu, wracamy do korzeni. Ale nie, oni mimo wszystko mają klapki na oczach i brną do przodu niczym taran, próbując się przepychać i a nuż się uda. No nie, drodzy państwo z Disneya, nie uda się. Daliście dupy po raz drugi i to, że wam się Vaiana dwójka udała, to nie znaczy, że torpedując materiał źródłowy, ujdzie wam to na sucho. Aż nie mogę się doczekać, jak Śnieżka wyjdzie i co wtedy pani Rachel Zegler powie ciekawego i jak rozwinie swoje skrzydła w aktorstwie, kiedy będzie kojarzona z takim gniotem. Niestety nie widzę plusów w tym trailerze. Odniosłem również wrażenie, że animacja jest na wyjątkowo żałosnym poziomie. Modele krasnoludów, ten plastikowy świat. Rozumiem, że wszystko zostało wygenerowane w Stagecrafcie, bo widać tą jakość, ale osoba odpowiedzialna za te postacie powinna zostać zwolniona, gdyż nie pasują one do ogólnej scenerii. Są mocno przerysowane. Było o czymś niemiłym, to teraz coś miłego. Peaky Blinders. Tak, serial, który powstał dzięki wizji Stevena Knighta. Zakończył serialową serię, jak możecie wiedzieć, albo i nie wiedzieć, historia poniekąd dotyczyła reżysera serialowego, tym razem scenarzysty filmowego, osobiście, o czym nieraz opowiadał w wywiadach. Jak za młodu jego ojciec wykuwał podkowy dla tamtejszych slogersów. Jak rzeczywiście gangi w młodych czasach Knighta wtedy działały i faktycznie istniała ponoć grupa, która ubierała się jak nasi tytułowi Peaky Blinders. Niedawno oficjalnie zapowiedziano, kiedy faktycznie możemy spodziewać się ostatniego podsumowującego filmu. Będzie to miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Na dzień dzisiejszy wiemy, że oczywiście nasz Tom Shelby jak najbardziej pojawi się w filmie. Któż jak nie on. Aczkolwiek co do samego Toma Hardy'ego, czyli Alfiego Salomona, niestety pewności nie mamy. Wiemy Natomiast, że w serialu pokażą się tacy aktorzy jak Rebecca Ferguson i Tim Roth. Nie wiem, czego możemy się spodziewać po filmie, twórcy nie chcą się z nami tym podzielić. Wydaje mi się natomiast, że nie będzie to zawiła intryga jak w serialu ze względu na ograniczony czas, jakim będą dysponowali. Myślę, że akcja będzie się szybciej rozgrywała. Mam taką nadzieję przynajmniej. Czas pokaże, a nam trzeba czekać. To był taki szybki odcinek newsowy. Dzięki za obecność i z okazji świąt życzę wszystkim wszystkiego dobrego.